Dzień dobry, to znowu ja, Ulany Pączek. Trochę długo mnie nie było. Lecimy na Hypixela. Dobra, yy, jeszcze raz. Halo. Halo, Hypixel, halo. Halo. Rzeczywiście, chujowo. Dobra, lecimy na Craftplaya. Halo? Halo, czy wszystkie serwery wysiadły? O, jest, dobra. Okej, kuma. Ale to w ogóle prędkość jest. Jakby co gram... Y, pierwszy raz gram na Craftplayu. No ku... No. No. Y, jakby co pierwszy raz gram na Craftplayu. E, modyfikacje. A, czekajcie, time changer. A, no to fajnie, jest noc. Bo ja lecę dwójeczki. I proszę, tylko żeby nie było nocy. Co? Ej, no to... A. No dobra, na chuj mi tam. O, jestem, dobra. E, wyłączam sobie timer. Nie chcę update'ować times. Nie, dobra. Słyszałem, na, że na Craftplayu dobrze się robi bridge'owanko i że są dobre y, T N T jumpy. Zobaczymy to. Stestujemy to, co nie ziomuś. To trochę wyglądasz jak Marcel, jak Marcelo. A nie, bo ty jesteś zwykły Stevik. Tylko że ja po prostu mam takiego teksturpaka, że wyglądasz jak taki kurde Marcello. Ale swoją drogą pozdrawiam, elo mordo. E, e, dobra. Co? E, e, aha. Widzowie, to się nagrywa? To się nagrywa? Kumacie? Ej, to się na serio nagrywa. E, okej. Łóżko z bedrocka. I tam też. Co jest? Ja pierdo... Co jest? E, dobra, wait a minute. To tylko ja jestem taki zjebany? No chłopie, spróbuj mi zniszczyć łóżko, spróbuj. Zapraszam. Ty no... Chłop, widzę, że tutaj są same bany za cheaty. Ja kurwa nie mam cheatów. Aha. No to fajnie. A, ale naprawdę dzięki za takie kurde łóżko. Koks jest. Naprawdę z koks łóżko. No dawaj. Próbuj. Co? Ej, no chłop się tepa? Tu... Eee, ukośnik z glos.
Ośnik pomoc. Dobra, ten serwer nie zawiódł, zdecydowanie. Chyba wolę jednak wejść na Coxcrafta, wiecie. Albo czekajcie, jeszcze spróbuję raz na Hypixela, no bo na Coxcrafcie to taki ping, że kurde to łeb mały. pięćdziesiąt cztery osób, pięćdziesiąt cztery tysiące osób na Coxcrafcie, na tym, na Hypixelu. cztery V, a nie cztery v cztery, ja chciałem dwójki, geniuszu. E, dobra. No to co? Lecimy, lecimy żul. O, jakieś nowe mapy dodali. No, Hypixel. Gratulacje wam za to. Eee, animacje gotowe, detale. Dobra, wait a minute. Time changer. A, cały czas jest noc. No to fa, fa fajnie, naprawdę, dzięki. Jesteście po prostu prze wyjebistymi ludźmi. Nie można nawet użyć time changera. Bo tak naprawdę, panie, to gówno widać. Ja, ja pierniczę, jak misuję. E, e, czekaj, to tu, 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 tu. Wait a minute. Bo, bo ja, ja się w tych obudowach łóżk... Nie. Taka krzy... Ja pierniczę, taka krzywa mi wyszła. Tak, teraz się zgadza. Dobra, to było głupie. Teraz się zgadza. Eee, dobra. Tam są emeraldy, czyli tam jest środek, tam są diaksy. A najbliżsi przeciwnicy są ku... Dobra. No naprawdę wszędzie. I no Hypixela to ja kurde nie poznaję. Taki serwer niby. Zawsze. Elo mordo. Wow, wow, wow. Dobra, chłopie. To tutaj robię mniej więcej coś takiego. Eee, no. Tak żeby ku... A, aha, dobra, fajnie, nie ma ognia. Nie ma. Nie, nie ma. Nie ma. Nie ma ognia. E, jakby i tak go zniszczyłem ten ogień, więc nie macie się czym chwalić, że macie świetnego antycheata. W sumie ja nie cheatuję, tylko tak naprawdę ten.
A to tylko na Hypixelu się tak dziwnie shiftuje. Ja się zawsze dziwiłem. Czemu na Hypixelu się... Ugh, dobra. Szmaragd. Całe dwa? O kurde, nie chcę spaść. Wolę nie. Dobra, raz, druga dziura, trzecia. Pa, jestem mistrzem parkoura, ludzie. Jeśli teraz bym spadł, uznałbym się za większego dekla świata. Dawaj, dawaj. O kurde. Dobra. Sześć emeraldów. Chyba na zbroję starczy, co nie? Chociaż nie wiem, bo na Coxcrafcie to kosztuje sześć. Mistrz parkoura wkracza do akcji. <laughs> Ła! W sumie ja nie chcę się zrąbać, bo to wstyd by był. Taki duży wstyd. Elo mordo. Jak tam się czujesz? Yy, zbroja. No tak, mówiłem. <laughs> Sześć emeraldów. Chuj dużo. <laughs> Czy to się opłaca? To ja nie wiem. E, dobra, więc y, osiem. Osiem? Jesteś łosiem? W ogóle jeszcze te żarty kiedyś, jak się mówiło osiem, jesteś łosiem. O Jezu, to był taki cringe. O! Wreszcie coś chłop robi no porządnego. Mhm. Dobra, chłopie, ja lecę nam po ostrość. Mam nadzieję, że ostrość nie jest za osiem diaksów. O, bo to by było, kurde, takie to ząbane. No pewnie, że cztery. A, to tylko na drużynowym kosztuje osiem. O, elo. Dobra, mamy jak... Mamy jakiego... <gasps> Wow! Dobra, czyli na Hypixel grają kozaccy gracze. Czyli przynajmniej ci z gatunku lepszych. Gdzie jest chuj? No, gdzie jest? A tu jest! A jak się wystraszyłem. Ja pierniczę. Jeszcze os... Dobra. Jak się w ogóle wystraszyłem, ludzie. Co to było? Szok i niedożywienie. Tarcza. Hm. Dobra. Eee... A, nie wiem, po co mi tylko szesnaście wełny. Dobra, ja spierdalam do na środek i kupuję sobie perłę w razie spadania. No bo wiecie, zawsze lepiej być takim ubezpieczonym, jak to się mówi. Przezorny zawsze ubezpieczony. Wiecie co, wiecie jak to działa. Uuu. W ogóle po co ja tam stawiłem ty?
Uff. Uff. Mimo wszystko, że już dosyć długo gram w BedWarsy, nie czuję się najpewniej, jak chodzę z tak wartościowymi rzeczami sobie tak po prostu po... jakby po ulicy, nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, muszę sobie ją ustawić na drugie miejsce, tą perełkę. Tylko byleby jej tak zupełnie przypadkiem nie użyć. Czułbym się wtedy zawiedziony sobą, naprawdę. E, dobra. Dobra. E, dobra. O, i teraz właśnie w takich, dla takich sytuacji się żyje właśnie, kurde. Dobra. Teraz wam pokażę, co ja umiem, jak się umiem bridge'ować mniej więcej. Ale mi F P S-y poszły w dół. Kurde, to przez to, że no na Hypixel zawsze jest... Nie powiem ile ludzi. Mhm. Przejęzyczenie, chłop, ludzie, tak, przejęzyczenie. Dobra. No, widzieliście? Jak ładnie wyszedł Godbridge? Tak całkiem nieźle. O, widzieliście? Proszę, jaki piękny speedbridge wyszedł. Dobra. No to teraz pokażę wam klucz, klucz programu, czyli po co mi wychodzi. Oj! Pip! Po co ja w ogóle udaję to? Dobra, nieważne. Dla ludzi niewierzących nie, nie używam mak. Kurde, no prawie nowy rekord. Yy, dla ludzi niewierzących nie, nie używam makro, nie. Nie jestem z tego typu. No, widzieliście? Tak mi cofnęło. Chwila przerwy. Zaraz wracam. Wróciłem. Jak to się mówi, brązowy alarm. E... Dobra. E... Jestem, wróciłem.
Mm, bridging. Dobra. Bo jeszcze raz Godbridge'a. A, to. Hmm. Czekajcie. Poradnik Godbridge. O cholera. Nie wiedziałem, że aż tyle tego jest. Dobra. Później sobie zobaczę. Jeszcze raz spróbuję Godbridge'a. A tak się da? O! Czyli tak da się, ale to nie. Po prostu. Dobra, zamek. No. Jakie są jeszcze typy budowania? Zobaczę, jak mi pięknie wychodzi Telebridge. Ja pierniczę, ale mi się F P S-y. A dobra, chuj z tym. E, a, chuj z tym.